2025 zakłada kontynuację największej inwestycji drogowej, o której już dzisiaj była mowa w miejscowości Perzów. Zakończy się w połowie tego roku. Kolejne duże przedsięwzięcie to remont w obiekcie zabytkowego budynku Liceum Ogólnokształcącego nr 1 w Kępnie. Tu zakres pracy obejmuje dostosowanie obiektów do wymogów przeciwpożarowych, renowacja zewnętrznej stolarki drzwiowej oraz dostosowanie obiektu do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Wymiana również poszycia dachowego na części mieszkalnej budynku. Trzecim i takim dla nas bardzo priorytetowym i bardzo ważnym przedsięwzięciem to przebudowa zabytkowego budynku szpitalnego stanowiącego wcześniej siedzibę oddziału leczniczo-rehabilitacyjnego w Grębaninie. Tu zakres prac zakłada dostosowanie obiektu do wymogów przeciwpożarowych, poprawę jego właściwego użytkowania oraz montaż windy osobowej. Prace zostały już podjęte, dzisiaj się odbyła kolejna rada budowy, także prace na razie przebiegają zgodnie z planem. Warto nadmienić, że inwestycja w Grębaninie, jak i w obrębie liceum prowadzone są przy wykorzystaniu środków rządowego programu Polski Ład. Budżet powiatu na rok 2025 to szereg inwestycji oraz codziennych zadań w funkcjonowaniu naszego powiatu. Będziemy na bieżąco Państwa informować o podejmowanych krokach i wydawanych środkach. Na tą chwilę mogę Państwu tylko powiedzieć, że również czekamy na rozstrzygnięcie Wojewódzkiego Funduszu Dróg, gdzie złożyliśmy jako powiat 5 wniosków. Jesteśmy również przygotowani do kolejnego funduszu składania takich wniosków. Bardzo dziękuję Państwu w tym momencie za uwagę. Zapraszam do Ciebie pozostałych członków zarządu, jak i Pana Przewodniczącego. Życzenia na ten już nowy, rozpoczęty rok. Życzę Państwu wszelkiej pomyślności. Niech to będzie dobry rok, niech to będzie rok naszej wspólnej współpracy. Życzę Państwu, aby wszystkie plany, wszystkie wydarzenia, to co Państwo sobie zaplanowaliście, te osobiste, te zawodowe, a także i społeczne, niech się spełnią. Wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. A teraz zapraszam do wspólnego zdjęcia, a później poproszę Pana Przewodniczącego o wzniesienie toastu. Dziękuję.
Nim będzie toast, to jeszcze proszę mi pozwolić na dwa słowa.
No, przyznam się szczerze, że jest to pierwsze takie spotkanie noworoczne powiatu, w którym mam okazję uczestniczyć i proszę mi pozwolić na parę słów refleksji. Będąc długoletnim wójtem gminy Bralin, niejednokrotnie wygłaszałem opinię, że w zasadzie gminom to ten powiat nie jest potrzebny. Znam stanowisko koleżanek i kolegów samorządowców pełniące te zacne funkcje. Rzeczywiście no, można by było powątpiewać, ale muszę teraz trochę zrewidować swoje stanowisko. Bo cóż to powiat? No oczywiście to mieszkańcy mieszkający na danym terenie, stanowiący własne gminy i wchodzące w skład powiatu, a zadania powiatu są określone przez ustawodawcę na takie, które nie są zastrzeżone do wyłącznej kompetencji gmin. I proszę mi wierzyć, jest kilka dziedzin, o których między innymi tutaj była mowa, które jesteśmy zobowiązani realizować. Ja mam tylko jedną prośbę do Państwa i nie było naszym inicjatorów tego dzisiejszego spotkania, nie było chęć chwalenia się, ale myślę, że powinniśmy odebrać dzisiejsze spotkanie jako sprawozdanie z naszej działalności. To, jak powiedziałem już na wstępie, to dzięki zaangażowaniu mieszkańców możemy pełnić swoje urzędy i możemy tak naprawdę realizować zadania dla ich dobra. Nie bez kozery trzeba wspomnieć o przedsiębiorczości na terenie powiatu. Bez państwa nie byłoby sukcesów, tak jak powiedziała pani dyrektor, tego powiatu, bo siła ekonomiczna stanowi o tym, że ten powiat jest silny. Siła samorządów również zależy od przedsiębiorczości mieszkańców i to trzeba cały czas podkreślać i za te zaangażowanie bardzo serdecznie Państwu dziękuję. I myślę, że na następnym spotkaniu zrobimy w ten sposób, że to Państwo będziecie przede wszystkim prelegentami tutaj na tym spotkaniu, co nam się udało wspólnie zrobić i przeprowadzić, bo dzisiejsze spotkanie jest tylko pierwszym, mam nadzieję nie ostatnim takim wydarzeniem. Szanowni Państwo, a cóż, jeżeli zostałem już wywołany do podniesienia toastu, to chcę Państwu przede wszystkim życzyć pomyślności, szczęścia, dużo zdrowia. Niech mieszkańcom naszego powiatu, naszych gmin się po prostu darzy, żeby Możemy się spierać, ale żebyśmy się nie kłócili. A konstruktywny spór jest zawsze wskazany i mam nadzieję, że za rok, kiedy tutaj się spotkamy, pewnie w niezmienionym, a mam nadzieję poszerzonym składzie jeszcze, będziemy mogli również sobie życzyć wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas. To oczywiście nie koniec, ta część bardziej atrakcyjna będzie za chwilę, ale wszystkiego najlepszego dla Was, dla wszystkich mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Jak sukcesami gmin stoi.